It's very close to my work is called Internal Family Systems.
Praca, która jest bardzo zbliżona do mojej pracy, nazywa się Wewnętrzne systemy rodzinne.
Has somebody heard of it?
Czy ktoś z Was o tym słyszał?
IFS, yeah. So partly that's what I was doing
IFS. Po części to właśnie robiłem, z Aną tutaj i tak dalej.
with Anna here. And so it's compassionate inquiry.
To współczujące śledztwo.
It's not exclusive of other methods.
Nie jest wyłącznie dla innych metod, to tylko pewne podejście.
It's just a certain approach. That's all it is, okay?
To jest to, co jest.
But the idea is,
Ale pomysły...
you notice I was mostly teaching, but mostly I was just asking questions.
Zauważyłem, że uczyłem, ale głównie zadawałem pytania, o to chodzi.
And that's the whole thing.
Zasada jest taka, że jeśli zadasz właściwe pytania,
The principle is that if you ask the right questions, the person will find the answers inside themselves, because the answers are already there.
osoba znajdzie odpowiedzi w sobie, bo odpowiedzi już tam są.
So let me tell you about compassion.
Pozwólcie, że opowiem wam o współczuciu, co mam na myśli poprzez współczucie.
What I mean by compassion. <clears throat> So compassion comes from the Latin word, passion is to suffer.
Współczucie pochodzi od łacińskiego słowa. Pasja to cierpienie.
So the passion of Christ is the suffering of Christ.
Tak więc męka Chrystusa jest cierpieniem Chrystusa.
Com means with. So compassion basically means to suffer with.
Kom znaczy z, więc współczucie oznacza cierpienie.
But we have to unpack it.
Ale musimy to wytłumaczyć.
So I've distinguished 5 levels of compassion.
Wyróżniam 5 poziomów współczucia.
The one is what I call ordinary human compassion.
Jednym z nich jest to, co nazywam zwykłym ludzkim współczuciem.
When I say ordinary, I don't mean as a put down, as a criticism, or as a dismissal.
Kiedy mówię zwykłe, nie mam na myśli tego jako obalenia, krytyki czy odrzucenia.
It's essential.
To niezbędne.
Most of us have it.
Większość z nas to ma.
When we see a suffering creature, we don't want it to suffer.
Kiedy widzimy cierpiące stworzenie, nie chcemy, żeby cierpiało.
We feel bad.
Czujemy się źle.
That's ordinary compassion.
To zwykłe współczucie.
Animals are capable of it.
Zwierzęta są do tego zdolne.
Human beings are wired for it.
Ludzie są do tego podłączeni.
That's how we survive, by the way.
Tak właśnie przetrwaliśmy. Ta idea ludzkiej natury jako agresywnej i samolubnej jest kompletnym nonsensem.
This idea of human nature as being aggressive and selfish is complete nonsense. We never would have survived if that had been our nature,
Nie przetrwalibyśmy, gdyby taka była nasza natura.
because we lived in small bands, hunter-gatherer groups for millions and thousands of years until about 15,000 years ago.
Żyliśmy w małych grupach łowczo-zbierających przez miliony, setki, tysiące lat, aż do około 15 tysięcy lat temu.
If we didn't care about each other, support each other, if we didn't care for the young, we don't survive.
Jeśli nie dbamy o siebie nawzajem, jeśli nie dbamy o młodych, nie mamy szans na przetrwanie.
So as I explained at lunchtime, you know, when we see somebody doing something selfish, we say, oh, that's just human nature.
Mówiłem o tym w porze lunchu. Kiedy widzimy, że ktoś robi coś samolubnego, mówimy, taka jest ludzka natura.
But when we see somebody doing something kind and compassionate, we never say, oh, that's just human nature.
Ale kiedy widzimy kogoś robiącego coś miłego i współczującego, nigdy nie mówimy, taka jest ludzka natura.
So we're making assumptions about human nature that have nothing to do with reality.
Robimy założenia na temat ludzkiej natury, które nie mają nic wspólnego z rzeczywistością.
So the people that are not able to experience that compassion, people who were badly hurt in life,
Ludzie, którzy nie są w stanie doświadczyć tego współczucia, są ludźmi, którzy zostali ciężko zranieni w życiu. I stają się politykami.
and they become politicians. But that's a whole other story.
Ale to zupełnie inna historia. To pierwszy poziom współczucia.
So that's the first level of compassion. The second level is what I call the compassion of understanding.
Drugim poziomem jest to, co nazywam współczuciem zrozumienia.
It's not enough to feel bad for somebody suffering.
Nie wystarczy, by współczuć komuś, kto cierpi. Musimy zobaczyć narkomana albo seksoholika, albo kogoś, kto jest agresywny.
We must see a drug addict, a sex addict, Somebody's aggressive, and you might feel bad for them.
I możesz im współczuć.
But that's not enough.
Ale to nie wystarczy.
You need to understand why they're that way if you want to help them.
Musisz zrozumieć, dlaczego tacy są, jeśli chcesz im pomóc. Dlaczego są uzależnieni?
Why are they addicted? So you have to ask some questions.
Trzeba zadać kilka pytań i spojrzeć na ich życie.
You need to look at their lives. What happened to them?
Co się z nimi stało?
And that's the compassion of understanding.
To jest współczucie zrozumienia.
The third level of compassion is what I call the compassion of recognition.
Trzecim poziomem współczucia jest to, co nazywam współczuciem uznania.
And that's when you realize that we're all on the same boat.
I wtedy zdajesz sobie sprawę, że jesteśmy na tej samej łodzi.
So when I was working with this heavily drug-addicted population in Vancouver, people with HIV and mental illness and addiction, drugs to all kinds.
Kiedy pracowałem z tą populacją uzależnionych od narkomanów w Vancouver, ludzi z HIV, chorobami psychicznymi, uzależnieniami od narkotyków.
Yeah, I was a successful middle-class doctor with a nice home and family and all that, and they were living in the street or in these dingy little hotels, and they had their illnesses and their abscesses and their overdoses and their desperate dependent on drugs,
Tak byłem odnoszącym sukcesy lekarzem z klasy średniej, z ładnym domem, rodziną i wszystkim. A oni żyli na ulicy czy w tych obskurnych hotelach, mieli choroby, ropnie, przedawkowanie, desperackie uzależnienie od narkotyków, które wynikało z próby uśmierzenia bólu w sobie.
which came out of trying to soothe the pain inside themselves, to fill the emptiness inside themselves.
Poczuj tę pustkę w sobie.
But you know what?
Ale wiesz co?
I had the emptiness, I had the pain, and I had the addictive behaviors, not to drugs.
Miałem pustkę. Miałem ból. Miałem uzależniające zachowania. Nie przez narkotyki. Nie mówię, że byłem taki jak oni, ale mówię, że te same wzorce były we mnie.
I'm not saying I was the same as them, but I'm saying that the same patterns were in me. And sometimes when I would tell my patients about my own addictive patterns, shake their heads and say, oh yeah, dog, you're just like the rest of us, aren't you?
Czasami, kiedy opowiadałem pacjentom o moich uzależniających wzorcach, kręcili głowami i mówili: o tak, doktorku, jesteś taki jak reszta z nas, prawda?
Well, the point is, we are all just like the rest of us.
Chodzi o to, że wszyscy jesteśmy tacy sami.
So, for example, I'll give you a definition for addiction.
Na przykład podam ci definicję uzależnienia.
Addiction is manifested in any behavior in which a person finds temporary relief, pleasure, and therefore craves, but then suffers negative consequences in the long term and cannot give it up despite the negative consequences.
Uzależnienia przejawiają się w każdym zachowaniu, w którym dana osoba znajduje chwilową ulgę lub przyjemność, a zatem pragnie, ale następnie cierpi negatywne konsekwencje w dłuższej perspektywie i nie może przestać pomimo negatywnych konsekwencji.
So I said any behavior. It could be drugs, for sure
Powiedziałem, każde zachowanie może być narkotykiem, legalne narkotyki takie jak alkohol, nielegalne jak heroina.
legal drugs like alcohol, illegal drugs like heroin. Could be sex, could be gambling, could be pornography, could be work, could be shopping,
To może być seks, hazard, pornografia. Może to być praca, mogą to być zakupy, gry, telefony komórkowe, internet.
gaming, cell phones, the internet, bulimia, self-cutting.
Bulimia, samookaleczanie.
I said any behavior in which this craving, temporary pleasure, relief in the short term, negative consequences in the long term, inability to give it up.
Każde zachowanie, w którym to pragnienie, chwilowa przyjemność, ulga na krótką metę, ma negatywne konsekwencje na dłuższą metę, niemożność zaprzestania.
So let me ask you this question. If you recognize that some time in your life you had an addictive pattern, just raise your hand.
Pozwól, że zadam Ci to pytanie. Jeśli zdajesz sobie sprawę, że jakiś czas w życiu, w którym miałeś uzależniający wzór, uczestniczyłeś, podnieś rękę, rozejrzyj się.
Look around. That's what I mean. That's the compassion of recognition.
To właśnie mam na myśli, to współczucie uznania, kiedy zdajesz sobie sprawę, że wszystko, co widzisz w innych, jest w tobie.
When you realize that everything you see in others is also in you. Okay?
To trzeci poziom współczucia.
That's the third level of compassion. The fourth one is what I call the compassion of.
Czwartym jest to, co nazywam współczuciem prawdy.
Now, when I'm working with people, whether on stage or
Kiedy pracuję z ludźmi, czy to na scenie, czy prywatnie, czego już nie robię,
privately, which I don't anymore, but I'm not worried about whether they're going to experience pain or not.
nie martwię się o to, czy czują ból, czy nie.
Because I may ask some questions that will bring up some pain for them.
Bo mogę mieć kilka pytań, które przyniosą im trochę bólu.
But I'm not interested whether not that I'm interested.
To nie tak, że jestem zrozumiany.
I'm not trying to cause pain deliberately.
Nie próbuję celowo zadawać bólu nigdy.
But I'm not concerned whether or not there's pain or not, because I understand because it's the truth that will liberate them.
Ale nie martwię się, czy będzie ból, bo rozumiem, że to prawda, a prawda mnie wyzwoli.
So that's what I call compassionate truth.
Dlatego nazywam to współczującą prawdą.
Trying to protect people from the pain that's already inside them is not compassionate.
Próbując chronić ludzi przed bólem, który już odczuwają, nie jest współczujący, to zdrada.
It's a betrayal. And if you can't handle the pain of somebody else,
Ale jeśli nie potrafisz znieść czyjegoś bólu,
then you have to look at yourself as to what pain in myself can't I handle.
to musisz spojrzeć na siebie, z jakim bólem sobie poradzę.
So that's the compassionate truth.
To współczująca prawda. To czwarty poziom współczucia.
That's the fourth level of compassion. The fifth one is what I call the compassion of possibility, which means that when I see somebody up here, I don't just see their problem.
Piąty, co nazywam współczuciem możliwości, co oznacza, że kiedy widzę tu kogoś, nie widzę tylko jego problemu.
If that's all I saw, I couldn't help them.
Jeżeli to wszystko, co widziałem, nie mogłem im pomóc.
I have to see their possibility.
Muszę zobaczyć ich możliwości.
I have to see
Muszę zobaczyć
Anna's courage before she sees it,
odwagę Anny, zanim ją zobaczy. Bo muszę być dla niej lustrem,
because I need to be a mirror so she can at least temporarily see the courageous person she actually is.
żeby mogła, przynajmniej tymczasowo, zobaczyć, jaką jest odważną osobą. Musi zobaczyć swoją siłę, której nie daje ani ja, ani nikt inny.
She needs to see her strength, which is not given by me or anybody else. It's her own quality.
To jej własna cecha.
So that possibility or actuality, I have to see them.
Ta możliwość, czy rzeczywistość, muszę je zobaczyć.
I have to see it.
Muszę to zobaczyć. Nikt nie jest ich zachowaniem, nikt nie jest ich osobowością.
Nobody is their behavior. Nobody is their personality. There's always something deeper there, that deep essence that we got disconnected.
Zawsze jest coś głębszego. Ta głęboka esencja, od której zostaliśmy odłączeni.
And so seeing that is what
Te wykłady mogą zmienić Twoje życie. Kliknij link pod filmem, by dokonać darmowej rejestracji.